Kamieniołomu. Że nie mogło być tak, żeby kamień był obrabiany później we świątyni, bo nie wolno było ani dłuta, ani młotka użyć. To jest bardzo ciekawe. U góry jest wiadomo, że jest cmentarz i na dole jest cmentarz, tylko tu jest cmentarz arabski. Co, da, co zatem idzie? Król, to jest bardzo ciekawe, więc dawało to utrzymanie niezwykłej ilości ludzi. Proszę popatrzcie, czy widzicie kościół Piania Koguta z boku? A ta górka, która jest tu z lewej strony, to jak się nazywa? Pamiętacie miasto Jebus? Z prawej strony popatrzcie, to są resztki jakieś tam właśnie wykopaliska starożytne. Tu jest właśnie to miasto Dawidowa, najstarsza część Jerozolimy, która obecnie nie jest w murach Jerozolimy. Izraelici na trzytysiąclecie Jerozolimy odkryli część miasta Dawidowego. Bardzo ciekawe odkrycia, które były blisko źródła Gichon. To, to miasto się mieściło. Ale wracamy teraz jeszcze raz do Heroda. A więc Herod
Wjeżdżamy do strefy palestyńskiej.
A ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. Przeto Pan wyda ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Wtedy reszta braci jego powróci do synów Izraela.
nie przemawia do tych,
Każdy robi swoje.
do niego. Jednakże nie byłoby pełna sylwetka Heroda, gdyby nie stwierdzić, że był mimo nasze prośby, a równocześnie przepraszając go za wszystkie nasze grzechy. Odmówmy teraz. Mówią do was, że jesteście razem tutaj z nami.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym państwie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Wybierali się więc wszyscy, żeby się dać zapisać, każdy do swojego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Porodziła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Бысть вас, святыя, изыди повеление от кесаря Августа, написати всю вселенную, сие написание первое бысть.
Trzymała się przy tej, na tej miejscu, dlatego że białą skałę. Jest tu taki tuf biały. I
W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. Lecz anioł rzekł do nich: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie.
I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania.